W dzisiejszym odcinku temat dosyć popularny, e, operacja bardzo prosta, czyli wymiana linek hamulcowych. Wojtek pokaże Wam, w jaki sposób przeprowadzić tą całą operację i na jakie elementy warto zwrócić uwagę.
Przed nami wymiana, na którą y, Octavia, którą na co dzień się poruszam, czekała dość długo. Nie było po prostu warunków, kiedy tego, tego nagrać, a tym, tym samym zamontować tychże linek. Wymienimy dwie linki hamulcowe. Do tego y, zauważyłem, że do wymiany jest y, taki pancerz, prowadnica linki. U nas po prostu w tym miejscu około się y, ten pancerz ukruszył. Przez to też stara linka w złym miejscu się zapiera, co też powoduje nieprawidłową pracę. Zobaczycie wszystko, jak to wygląda pod autem. Zabieramy się za wymiany. Będziemy musieli zdemontować w naszym przypadku podłokietnik. Jeśli go nie macie, tutaj będzie taka, e, takie miejsce, czy na jakiś tam drobny po prostu pojemniczek. Będzie go trzeba tutaj podważyć. Oczywiście mówimy tu o Octavii jedynce. W innych modelach będzie wyglądać to bardzo podobnie, no ale oczywiście nie identycznie. E, zresztą sami zobaczycie, co tu po kolei gdzie wyjmowałem. Po pierwsze trzeba wyjąć tutaj popielniczkę. Odkładamy na bok. Następnie demontujemy lewą stronę obudowy podłokietnika. Zaraz prawa strona też nam ładnie wyjdzie. Odłożymy to sobie na bok, żeby nam nie przeszkadzało. Tu mamy w tym miejscu przykręcany podłokietnik. Będzie nam on przeszkadzał przy e, dalszych pracach, także to będzie trzeba odkręcić. Klucz trzynaście pasuje jak ulał. Odkręcamy. Odkręcamy podłokietnik ze wspornika. Popielniczka, którą wyjęliśmy, może służyć nam jako schowek na śrubki. Tutaj ładowarka do kamerki odpięta. Co następnie? Teraz potrzebujemy wyjąć ten cały, cały element. Troszkę prawo, lewo, czasem można się delikatnie wspomóc śrubokrętem. Wyjmujemy cup holder z mocowaniem na popielniczkę, również odkładamy na bok. Bierzemy Torx T dwadzieścia i odkręcamy te dwie śruby, które trzymają tunel środkowy. Tak jak wcześniej wspomniałem, popielniczka może nam służyć za miejsce na śrubki.
Odkręcamy. W tym momencie tunel powinien być już wolny. Pamiętajmy, żeby za mocno go tutaj nie ciągnąć, bo do odpięcia mamy tutaj jeszcze złącze zapalniczki w tym miejscu i dopiero teraz ten tunel środkowy możemy, możemy wyjąć. Odkładamy i w tym momencie mamy już dostęp do linek. Co następuje w tej chwili? Musimy poluźnić sobie tą nakrętkę, tak żeby można było swobodnie tutaj ściągnąć z tego uchwytu linki. Lewą, lewy kołnierz linki będziemy wymieniać, także to już spod spodu auta ten fragmencik wyciągniemy, założymy nowy i będziemy zakładać linki. Także teraz popuszczamy tą nakrętkę. Klucz dziesiątka. Po chwili powinno już pójść poluźnić to palcami. Jedna strona ściągnięta, druga strona ściągnięta. Tu już mamy linki wolne. Przesuwamy sobie kawałek do przodu to mocowanie, tak żeby nam się z powrotem nie zahaczyło. I teraz spokojnie możemy pójść pod auto, wyjąć te linki i odczepić je z zacisków. Teraz co po kolei demontujemy pod autem. Sprawa ogólnie, jeśli chodzi o wymianę linek, jest bardzo prosta. Tu mamy jedną spinkę, która trzyma linkę do zacisku. W tym miejscu mamy dźwigienkę, która porusza nam zaciskiem. No i tu oczywiście linka, kuleczka linki, która jest zahaczona o tą dźwigienkę. I tyle, jeśli chodzi o obręb zacisku. Później mamy jedno mocowanie do belki linki w tym miejscu. Drugie mocowanie powinno być, tu zresztą widać, że jest ułamane. Tu powinno być drugie mocowanie. Ja tutaj tą sprężynkę troszkę podgiąłem, żeby zahaczyć linkę, nową linkę tutaj. I potem w tym miejscu mamy ten kołnierz, pancerz, obudowę linki, którą będziemy demontować, wymieniać. Widać zresztą tutaj, że to jest też troszkę na patencie zrobione, żeby to się jako tako trzymało. Ale po kolei. Po kolei odpinamy tą, tą spinkę. Tutaj płaskim śrubokrętem tą spinkę musimy wyhaczyć. W ten sposób pilnujemy, że nam nie zginęła, bo bez tego dość słabo by to było później zamontować. Teraz tak, jeśli mamy u góry już linkę od, poluźnioną, wystarczy, że wysuniemy ją w górę i tu w tym miejscu przeprowadzimy. O, i mamy linkę już wolną. I teraz musimy ją cofnąć w ten sposób. Tu już mamy linkę wolną. Przechodzimy do drugiego miejsca mocowania. Po pierwsze musimy tą spinkę tutaj troszkę rozszerzyć. Nawet palcami powinno dać radę. Podważymy.
O! Jest. Wyjmujemy linkę. Tu już jest uwolniona. Tutaj też widać, że jakieś patenty wcześniej były. Tutaj kolejne, kolejne patenty. Tutaj niestety, ale wygląda na to, że tak będziemy musieli zostawić, ponieważ oryginalne mocowanie wygląda troszkę inaczej. Tutaj go już nie ma. I normalnie, przy normalnej wymianie linki, gdy nie wymieniamy tej części, to ta linka tu jest zsuwana w ten sposób i wysuwana, wysuwana ze środka. Tak wygląda cały demontaż linki. Oczywiście zaraz będziemy symetrycznie robić to samo z drugiej strony. Tu jeszcze ten, ten kołnierz, tylko trzeba tutaj się przypatrzeć dobrze. I wysuwamy, wysuwamy tą rureczkę w ten sposób. Tym rantem oczywiście w tamtą stronę mamy zdemontowane. Widać, że tutaj kawałek, kawałka tej rurki brakuje. Zaraz przymierzymy nową i zobaczymy, ile nam tu tego brakło. Tak, mamy nową rurkę. Widzimy dobre dwa trzy centymetry jest krótsza. No i oczywiście jeśli ta linka tutaj w innym miejscu się oprze niż powinna, napięcie linek względem się nie, siebie nie będzie równomierne, także jedno koło zacznie już nam łapać, a drugie dopiero po chwili, także albo będziemy mieli jedno koło szybciej zblokowane na ręcznym, albo po prostu jedno nie będzie, jedno nie będzie nam w ogóle trzymało. Także to już mamy na śmieci, to jest taka rurka aluminiowa, po numerach idzie dostać. E, oczywiście pamiętajmy, że w zależności od tego, czy to jest prawa czy lewa strona, żeby zwrócić na to uwagę, bo one nie są, nie są takie same. Na prawą, na lewą stronę te rurki, te obudowy są, są różne. To od razu włóżmy tutaj miejsce, tylko troszkę poprawię światło. Ok. Obudowa włożona. Tak. W tym miejscu normalnie tutaj powinno być mocowanie na tą rurkę, co zresztą zaraz zobaczycie symetrycznie po drugiej stronie. Tego tutaj nie ma, także będziemy musieli niestety, ale na takim patencie to tutaj przy, przymocować. Dobra, demontujemy drugą linkę i zaraz zajmiemy się montażem linek po obu stronach.
Teraz jeszcze jedna y, ważna rzecz przy wymianie linek, bo czasem wymie- zatartą, zaciętą linkę można pomylić z tym, że nam się zacisk zaciera. Yy, zaraz zobaczycie, w jaki sposób to zdiagnozować. Jeśli chodzi o linkę, no to oczywiście nawet po demontażu będziemy czuli, że ta linka jest yy, ciężko chodzi. Będziemy widzieć na pancerzu, co zresztą zaraz Wam jeszcze pokażę, jak te moje linki wyglądają. Na pancerzu będzie widać, że ta izolacja jest starta, że one są gdzieś poprzecierane, poprzyduszone. Jeśli chodzi o zacisk, to też się często w grupie W A G zdarza, te zaciski często e, się zapiekają. I teraz tak, jeśli mamy zaciętą linkę, po odhaczeniu linki, jeśli ta dźwigienka od ręcznego, zaraz wam pokażę, jest w takim położeniu, że nie, nie odbija do samego końca. Po demontażu linki, jeśli z zaciskiem jest wszystko w porządku, zacisk automatycznie sam powinien pójść do góry. Jeśli tu mamy swobodny ruch i to delikatny, nie używam dużo siły i widzimy od razu tutaj, że też że zacisk nam się zaczyna poruszać, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Jeśli ta, ta dźwigienka odbija do samej, samej góry bez żadnego oporu, to wszystko nam tutaj pracuje. Jeśli byłoby tak, że zdemontowalibyśmy linkę, a ta dźwigienka dalej byłaby w tej w dolnej pozycji trzymającej koło, to znaczy, że z tym zaciskiem coś jest nie, nie halo, że możliwe, że prowadnice są zapieczone, a możliwe, że też zacisk jest do regeneracji. Także też warto zwrócić, jeśli już jesteśmy w tym miejscu, uwagę na to, jak ta dźwigienka pracuje. Oczywiście to samo należy wykonać po drugiej stronie, sprawdzić, jak ta dźwigienka tutaj nam się, nam się zachowuje. Tu jest tak samo, delikatnie naciskamy i ta dźwignia pracuje jak trzeba. Jeśli z zaciskami wszystko w porządku, zabieramy się za montaż linek. Bierzemy nasze nowe linki. Tutaj zresztą widać, że jeszcze dodatkowo na pancerz mamy taką gumę osłaniającą, osłaniającą tą linkę. Pierwsze co, wkładamy tutaj linkę w obudowę. Tutaj mamy zadanie troszkę bardziej utrudnione, bo ta obudowa nie jest na swoim prawidłowym miejscu.
Jak będziecie mieli problem, że wasza nowa linka nie będzie chciała przejść przez którąś część pancerza, można tutaj na końcu próbować obrócić tą linkę jeszcze w pancerzu dookoła, tak żeby to, co tam ewentualnie mogłoby się zahaczyć, chociaż teoretycznie nie powinno, żeby tam e, jakiś sposób na tych zakrętach tam przeszło. I teraz tutaj to miejsce. To miejsce jest, e, w tym miejscu opiera się linka tutaj o tą obudowę. Wkładamy e, i w momencie zaciągania ręcznego te dwa miejsca zawsze tutaj są ściśnie, ściśnięte. Tutaj ten pancerz się zapiera i pozwala na to, żeby uruchomić zacisk. Jeśli byśmy mieli e, mniejszy, e, tutaj mniejszą odległość, no to ta linka automatycznie w kabinie e, będzie kawałek dalej wystawać i ten e, łącznik, ten, ten fragment, który trzyma te obie linki, nie będzie, nie będzie wtedy na, na wprost. Dobra, montujemy linkę dalej. Tutaj w tym miejscu ją zamontujemy za chwilę. Chwycimy na razie linkę tutaj do belki. Tak. Teraz montujemy tutaj. Pamiętajmy, że trzeba tą linkę przewlec przez to oczko razem z osłoną. Tak. I ta kuleczka musi nam, nam wejść tutaj na dźwigienkę. O. Tak. Także pamiętajmy, żeby też ta guma tutaj nachodziła i na tą końcówkę linki i na to miejsce, na końcówkę pancerza, żeby jak najmniej śmieci wody się dostawało. Dzięki temu również w zimie ten ręczny będzie nam pracował prawidłowo. W tym miejscu możemy tu założyć spinkę. Tak wygląda ta spinka trzymająca pancerz do, do zacisku. Spinka założona. Jeśli chodzi o zacisk, to już mamy wszystko, wszystko gotowe. Przy ten, przytwierdzamy linkę dalej. Bierzemy jakiś płaski śrubokręt. Czasem, jeśli te uchwyty tu są zmęczone, będzie się trzeba posłużyć jakimś mocniejszym śrubokrętem, troszkę młotka, tak żeby to mocowanie tutaj doprowadzić do ładu. W skrajnych przypadkach oczywiście wymienić na nowe. Tutaj zwróćmy uwagę na to, że są cztery blaszki, które powinny na tych gwintach tutaj nam się oprzeć. Je musimy troszkę podoginać, przynajmniej w naszym wypadku, tak żeby nam się tu przypadkiem nie odhaczyło.
Tak. Dobra, w momencie, kiedy już uchwyt jest na swoim miejscu, nie bójmy się, poruszajmy tym dość mocno, sprawdźmy, czy to nam nie spada i mocujmy linkę dalej. W tym miejscu powinien być, powinno być ucho, u nas tego nie ma, albo można by tutaj się posłużyć e, kawałkiem opaski samozaciskowej. Ja tutaj przerobiłem troszkę to mocowanie, e, które tu było, także nam to linkę tu chwyciło. Pamiętajmy, że to nie może być za mocno, żeby nie zduszało nam tego pancerza, tej linki i, i tyle. W naszym wypadku to się dość ładnie tutaj trzyma. No i teraz to miejsce tutaj też niestety na patencie musimy zrobić tak jak było. Z drugiej strony zobaczycie zaraz, jak to wygląda wszystko w oryginale. Auto ma już swoje lata, przeszło paru właścicieli. Niestety trzeba robić na tym, co się ma. Pamiętajmy, że jeśli są patenty, nie wszystkie patenty są złe, tylko muszą być robione z głową. Ta linka nam tutaj nigdzie nie odstaje w dół. Tu się wszędzie ładnie trzyma. Chodzi o to, żeby jeśli będziemy jechać po jakichś bezdrożach, nie bezdrożach, to po pierwsze ta linka nie tarła nam o podłoże, bo zaraz nam się przetrze. Po drugie, żeby nie zwisała zbyt nisko auta, ponieważ w tym momencie możemy o coś zahaczyć. Prawdopodobnie tak było z moją lewą linką właśnie. Te mocowania tutaj były źle przytwierdzone i ta linka uległa uszkodzeniu. Z drugą stroną robimy symetrycznie tak samo, mamy o tyle łatwiej, że wszystkie mocowania są oryginalne, więc nie będzie tutaj zbytnio kombinacji.
Na dole auta mamy już wszystko poskładane, teraz trzeba założyć linki na uchwyt. No i oczywiście podregulować ręczny, tak żeby nie był ani za sztywno, ani, ani żeby nie był za luźny. Zaraz wszystko zobaczycie. Delikatnie wyciągamy, przesuwamy w tę stronę. Jeszcze kawałek. Dobra. I w tym momencie mamy dwie linki założone, co zresztą widać. Jeśli chodzi o naciąganie, jeśli linki będą zbyt luźno, no to zobaczcie sami na dźwignię, że w tym miejscu ona ma luz, że ona jeszcze, mamy już tak jakby jeden ząbek, a ona nawet ani grama nie pociągnęła linek. Jeśli komuś to nie przeszkadza, że będzie łapać dopiero na którymś tam ząbku ręczny, no to oczywiście można tak zostawić, no tylko po co, jeśli możemy to doregulować. Tutaj mamy, ma być względnie wszystko napięte, delikatnie napięte, żeby w momencie, kiedy dotkniemy ręcznego, nie może być takiego, takiego luzu, jak tutaj na załączonym obrazku. My musimy już po dosłownie momencie czuć, że pojawia się minimalny, delikatny, delikatny opór. Jeśli z kolei za mocno napniemy linki, będziemy jechać tak jakby cały czas zaciski, znaczy nie tak jakby, tylko po prostu zaciski będą cały czas pracowały, czyli będą dociskały klocki do tarcz, a w efekcie będą grzały nam się koła, no i oczywiście szybciej zużywały i tarcze, i klocki, co też w skrajnych przypadkach może doprowadzić do zapłonu auta, jeśli przez długi czas będziemy jechać na, na tak źle napiętym ręcznym. Teraz znowu delikatnie podciągnęliśmy, patrzymy, co nam się tu dzieje. Widzimy, że tu już delikatnie jeden ząbek, już nam się tutaj coś dzieje. Nie ma tutaj zbyt dużego luzu, ale też nie jest to zbytnio, zbytnio napięte. Oczywiście można by postawić tył auta na klockach, yy, patrzeć, w którym momencie dopiero zaczyna yy, łapać nam klocek, ale w naszym przypadku, jeśli już na trzecim ząbku, czwartym koła będą stały w miejscu, tak że będzie można je odkręcić kluczem, no to myślę, że nie ma sensu dalszej regulacji. Pamiętajmy, żeby nie napiąć w tym miejscu zbyt mocno, ale też żeby nie postawić zbyt dużego, dużego luzu. E, jeśli będzie mi to bardzo przeszkadzało, no to wtedy jeszcze minimalnie sobie to doreguluję, chociaż, chociaż wątpię, żeby zaszła taka potrzeba. W momencie, kiedy Na drugim, na drugim ząbku to auto powinno już stać w miejscu, a jeśli pociągniemy jeszcze dalej, to auto nam już nie drgnie ani, ani grama. Teraz pozostało nam poskładać wszystko do kupy, no i sprawdzić w praktyce, jak ten ręczny działa.
Po takiej wymianie z całą pewnością nasz hamulec postojowy będzie działał prawidłowo, a my bierzemy się za kręcenie kolejnych materiałów dla Was. Wy pamiętajcie przede wszystkim o subskrypcji naszego kanału. Trzymajcie się, cześć!